Cześć widzowie, z tej strony Franek i w tym odcinku będziemy sobie grali w Minecraft na Frankowicach. Jeszcze zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Dobra, już okej, jak zrobiliście to, to możemy zacząć. No dobra, w tym odcinku będziemy umacniać mój dom i jak wystarczy nam czasu, to też Antka. Jak widzicie, jak creeper wybuchnie, to już psuje nam prawie całe domy, a my chcemy mieć umocnione bazy. Dlatego w tym odcinku będzie nam potrzebno, potrzebujemy bardzo, ale to bardzo dużo bruku. I chyba kamienne cegły albo bruk, ale mi się wydaje, że taki zwykły bruk jest naprawdę mocny i chyba mocniejszy od, e, od kamienia lub jeszcze od takich kamiennych cegieł. Dobra, idziemy już widzowie po mojego brata. Dobra, chyba on tam jest, widzowie. Zaraz, zaraz się go za-, zapytamy o pewną rzecz. Dobra. E, Antek.
Hmm?
E,
Co robisz?
będziemy, nagrywam odcinek, że będziemy umacniać mój i twój dom. Zgadzasz się?
Oczywiście.
No dobra, e, więc mi się zdaje, że na początku lepiej zacząć od mojego. Przygotowałeś bruk, o którym ci mówiłam? Bruk.
Nie mam.
A nie masz w ogóle?
Bo kilofu nie mam.
A, no to chodź.
Nie miałem, bo wszystko ci dałem kiedyś.
Masz kilof. E, po, potem wykopiesz, ale na razie, no to jak nie masz bruku, no to chyba tylko u mnie zbudujemy tą bazę. Chodzi mi, widzowie, o to, e, że zrobimy gdzieś tu koło mojego domu mam taki mur e, na dwie.
Okej.
Ej, Antek, jaki jest ładniejszy? Na jedną czy na dwie kratki do góry? Patrz.
Okay. Franek, a gdzie twoja zagroda?
No.
No to nie było.
Jaka?
Taka zagroda koło kotki.
A, nie, y, to są już moje koty ym, i tak. One jeszcze nie mają mleko, ale będę musiał je jakieś skołować. Chyba pan Kicia i pani Kicia mi się zdaje.
Idziemy łowić rybki do tej?
Nie, e, bo to nie jest Antek ten odcinek, wiesz? To nie jest odcinek Łowimy ryby.
No, no tak.
E, nie, e, daj mi dywanik. Chyba będziemy, widzowie, robić po prostu mur, żeby mm, tu moby się nie dostawały. Dobra, mamy pięćdziesiąt jeden pochodni, tak? E, chyba ten mur będziemy zaczynać tak. Patrzcie, widzowie. I to będzie taki mur.
A to weźmie sobie?
I to będzie taki mur. Poczekaj, bo chyba kiedyś mi dawałeś takie żelazne drzwi, prawda?
I tam.
E,
Tam ma... Okej, teraz.
powinienem mieć e, dwie pary drzwi żelaznych, ale chyba ich nie mam, no.
Ma sam.
Nie ma.
Poczekaj, bo jeszcze raz przeliczę. Bo razem zrobiliśmy sześć drzwi, to jeszcze ja. To powinny być ostatnie dwie pary, ale ja drzwi nie mam, widzowie. Yy, tych żelaznych. No to, a ty, Antek, też nie masz?
A to przynajmniej nie jest tej, tej tajnej skrytce?
Jakiej tajnej skrytce?
No, na dachu. A
Nie, chyba tam nie ma.
no sprawdźmy.
A w...
No i- A nie ma.
No, widzisz, no widzisz, nie ma, bo tam tylko yy, czy mam takie itemy, które yy, powinny być takie ten...
Ale może u mnie są.
No dobra, e, to ja zrobię, no to idź do tej swojej tajnej bazy.
Bo ja mam inną bazę bazę.
Ja zrobię na razie ten płot. Tu chyba tak powinno być. Bo widzowie, muszę mieć tu bezpiecznie i oświetlone, oświetlone wszędzie.
Ja mam drewniane drzwi.
Drewniane? Nie, to musi być baza, Antek. Dobra, no to drzwi powinniśmy mieć, e, bo poczekaj. E, no nie, chyba nie zrobimy, dobra.
Ale gorsze jest to, że w tej bazy nie ma świat światła. Jeszcze nie zamontowałem.
A, jeszcze światło nie zamontowałeś?
No, w tej piwnicy. Nie mam światła jest.
A, no tak jak byłem ostatnio w twojej bazie i tam tyle e, tych mobów było, naprawdę. Pozabijałem je. Dobra.
No.
<clears throat>
Tknąłem.
Tu na razie widzowie, jak widzicie sobie tak robimy. E, tu będzie podwyższenie na rogach. Bo tu bym chciał e, jeszcze jedną rzecz, e, ale nie wiem, czy uda mi się to zrobić. Bo ja bym, Antek, chciał na drugim piętrze tych krat, e, znaczy tego płotu kraty.
Ej, pomożesz mi tam wyjść? Zablokowałem się.
Dobra, nie, tu musi być jeszcze tak. I tu już może być tak.
Pomóż mi.
Bo Antek, bo tu, tu jest tylko płot, a ja bym chciał płot. Yy, dolna kratka to płot, a górna kratka to krata. To by było tak fajniej by wyglądało, ładniej.
I teraz mogę wyjść. Jest. Ale było trudno.
W sumie to bym proponował tak.
No i biorę tę drabinkę. Nie ma tej drabinki. Okej.
Dobra, i tu powinno być wejście, tu i tu.
Ja.
Tak ogólnie to teraz, widzowie, musimy iść spać. E, Antek, idź spać tam u siebie. Bo ja bym chciał mieć właśnie te podwórko, żeby koło mojego domu nic nie groziło i żeby mój dom się nie psuł. Bo Antek, u ciebie też powinno się tak zrobić, no bo wtedy y, jak oświetlisz swoje podwórko, no to nie będą tobie się koło domu moby respić.
No właśnie. Skaczę na sklep. Nie udało się.
No dobra, widzowie, żeby tu było ładniej, damy te dywaniki, które mam.
Okej, ale jak tutaj wejdzie?
Ale jak? No właśnie, no na razie nie ma wyjścia.
A ma to żelazne drzwi. No byłyby bardzo potrzebne.
Żelazne drzwi, no właśnie, chyba e, jak ostatnio zginąłem, to mi się chyba w lawie spaliły, no.
Jak ja ci da, jak ja ci dałem te dwa żelazne drzwi, to ty z nich zrobiłeś sklep.
E, Antek, nie, bo ty zrobiłeś trzy i ja trzy drzwi. E, razem jest sześć. W moim domu są dwa, w sklepie są dwa, czyli jeszcze powinien... Jeszcze jedna para drzwi powinna zostać, no.
Dwa. Ale no na pewno nie twojego domku. To idę kopać bruk.
No właśnie, te drzwi gdzieś powinny być, albo po prostu tak jak mówiłem, spaliły mi się te drzwi w lawie. Nie wiem, no nie wiem. <clears throat> A bo ja bym chciał mieć jakby taki bunkr.
Bunkier?
No bunkier.
O, pamiętam tą tę pomarańczową wełnę. Okej, kopiemy.
A tu widzowie, patrzcie, bym dał taki bruk i ktoś by musiał to zniszczyć, jak chce być do mojego domu. Nie no, tak ogólnie to ja bym chciał mieć tu taki bunkier, dlatego żeby mi się te moby, wiesz.
Ale wiesz, że przez drewniane drzwi też nikt nie wejdzie.
Wiem, ale wolę mieć umocnione, wiesz.
No.
I chyba że w moim domu wymienimy drzwi, Antek.
Okej. Już mam dwadzieścia siedem bruku.
Ale tak to, to po co ta mechanika? Hmm. Nie, nie.
Pomarańczowy zawsze mi przypomina lasa.
Dobra, na razie w moim domu nie będzie drzwi, tak mogę powiedzieć. Ehm, a tu w oku, no dobra, chyba tak zrobimy.
Ile tutaj węgla?
Okej, pewnie już wystarczy.
Hmm, ej, no nawet ciekawie. Jeszcze chyba tu. Pyk i będzie ładniej. O, teraz jest ładnie. Chyba że jeszcze bym... No nie, chyba właśnie. No ej, tu się nie da skakać.
Okej, już mam bruk.
Naprawdę.
I pięć węgla.
Patrz, ej, a ładnie wygląda. Yy, patrz, tak? Yy,
Okej, Franek, ja ci dam moje drzwi, te takie dwa drewniane, które mam.
patrz.
Okej?
Ej, ładnie to tak wygląda. Taki bunkr, jak chcesz tylko wejść, bo tu...
Kurde, nie ma nic. O, tutaj są.
Ej, nie widzowie, chyba powinno być na dwa. Patrzcie. Mi się tak zdaje, że yy, powinno być na dwa. Antek, a ile bruku masz?
czterdzieści jeden.
Nie, za mało. Yy, wyrzuć mi koło moich drzwi do bunkru yy, tego. <clears throat>
Pójdź, ja ci zrobiłem u ciebie w domku.
Yy, wyrzuć mi tego bruku koło mojej drzwi do bunkru yy, i idź po więcej bruku, za mało nam.
Który drzwi do brunku?
No, drzwi do bunkru to, to są te, patrz jakie umocnione, Antek. Ej, ale naprawdę są te drzwi umocnione. Jeszcze jakbyśmy popracowali, popracowali.
No to ci zrobiłem koło twoich drzwi.
A, o tam, no w sumie.
No tylko to miałem.
Ej, ale patrz, na przykład jak ktoś zapomni zamknąć drzwi, e, patrz, na przykład jak ktoś zapomni zamknąć drzwi e, i wejdzie, no to się automatycznie zamkną, naprawdę. Dobra, Antek, musisz iść kopać więcej. Dobra, tak ogólnie nie mamy tu widzowie wejścia żadnego. E,
Okej.
o, tu będzie tak, no.
Okay. Kiedy założysz mi kanał?
No, yy, no nie wiem, ale moich widzów na pewno powiadomię, no to jak oglądasz moje odcinki, no to będziesz wiedział, bo ty chcesz jaki mieć kanał, jaką nazwę.
No Luzik Arbuzik.
Dobra, jak widzowie wiecie, to tak już wam powiem, kiedy będzie kanał, yy, a nie wolisz na przykład Antek zero jeden lub, no nie wiem,
Nie, Luzik Arbuzik zero dwa zero dwa.
a Luzik Arbuzik zero dwa zero dwa?
Nie, Luzik Arbuzik zero dwa, bo ty masz zero jeden, to ja mam zero dwa.
Nie wiem, Antek, no nad tym kanałem twoim trzeba jeszcze trochę popracować, bo mi się wydaje, że nazwa musi być twoja wymyślona. <clears throat>
Bo ja ją wymyśliłam.
Bo moja jest ze względu na nazwisko, a twoja, bo wymyśliłeś sobie, bo tak yy, Katin mówi.
Nie, bo tak mówili u Wojana.
No właśnie.
No i sobie wymyśliłem takie coś. To jest fajne.
Właśnie mi się zdaje, że nie wymyśliłeś, tylko bardziej ściągnąłeś, ale dobra.
Nie no, trochę ściągnąłem, ale to... Bo oni mi przypomnieli ten żarcik.
Antek, Antek.
Ja nie wiedziałam. No.
E, jeszcze nad twoją nazwą sobie popracuję. A Antek, idziesz kopać ten bruk, bo u ciebie nie zrobimy tej takiej blokady.
Okej,
Patrz, że taki bunkr. Bo ja jestem od elektryki właśnie tej.
Ja jestem od wełny.
A ty jesteś od kopania. Eee...
Nie.
Ej, ale naprawdę ten bunkier bardzo dobrze idzie.
Ja mam piętra na tym swoim kopalni.
Ej, nikt mi się już do domu nie włamie.
Oprócz mnie.
Dobra, jeszcze tu tak umocnimy. Dobra, to jest tak mocno umocnione, że tu nie, nie wiem, jak ktoś chce mi już na przykład creeper, jak on się dostanie do mojego domu. Chce mi zepsuć dom, jak on się dostanie do mojego domu. Hello.
I on mówi, i on mówi, ej, co to ma być? Jakiś głupek tylko to by mógł wymyślić.
No, bo nie będzie mogło się tego zepsuć.
Okej, ile ci chcę?
No, Antek, najlepiej dwa staki. Do twojego domu by się przydał.
O kurde, chwilę tego nic nie wytrzyma.
Ej, czy naprawdę tu się nie da? O nie, trzeba zrobić blokadę. I to jaką? Bo koło mnie jest farma i z tej farmy mogę się dostać. Pyk, pyk. Ja nie mogę. Bunkry są naprawdę bunkrowe. Patrzcie, tak możemy sobie przeskoczyć. Hmm. O, dobra, jeszcze mam murki pochowane. E, tu chyba bym się nie martwił.
I będę tak.
I sobie popatrzcie.
O kurde, już nie mam kilofa.
E, tu jakby ktoś... No to podejdź do mnie, dam ci kolejny. To jakby mi ktoś się... Ktoś się chciał włamać, o to no niestety musi mieć bloki jakieś.
Ne, to chwila mi z tym ścina.
Ja?
O.
Yy, masz.
Okej, nie mam dwóch staków. Więcej mi się nie udało.
Masz, daj. Dobra. Yy, I tak jest dobrze.
Antek, ja to będę jeszcze robił, ale e, u ciebie wybudujemy, patrz, taki sam bunkier, no może nie identyczny, ale jakiś też wymyślimy mocny. Bo ogólnie ty chcesz, żeby koło ciebie nie wybuchały creepery, tak?
Mhm.
Oto Antek to jest bardzo proste.
No i, i całą wioskę możemy w ogóle zamurować.
Dobra, patrz jakie to są mury, Antek, patrz, no, no normalnie to są takie wysokie mury.
No ja nie mogę przeskoczyć.
No, bo to specjalnie jest tak zrobione.
A mam koktylion.
To jest specjalnie tak zrobione, Antek, żeby żaden członek nie mógł tu przeszko- prze- przeskoczyć.
Członek to ja umiem. Członek umie. Ale moby nie umiem. I zwierzątka.
Nie, członek nie umie, ale no naprawdę nie widziałem, że taki bunkier zrobię. Dobra. E,
Ale członek umie wejść przez te drzwi.
kurde, właśnie wejście przez te drzwi jest trochę tragiczne. E, <clears throat> dobra. E, tak ogólnie teraz się zajmiemy u ciebie, ale jeszcze e, u mnie zrobimy jedną rzecz. Antek, ja u ciebie zacznę już budować, ty możesz iść do kopalni, tylko jeszcze u siebie oświetlę, ok?
To jest bardzo fajna zabawka.
Robi się noc, więc akurat będziemy oświetlać. Antek, przestań się tym bawić.
Okej. Kurde. Idę sobie po jedzonko. Franek, mogę jej zabić świnki?
No. No nie, Antek. E, dobra, jest na razie git. U mnie nie powinny się już respić tu w ogóle moby, bo ja tu oświetliłem ten cały mur, czyli mój dom jest przetestowany, że na widzowie na sto procent nie będą się u mnie respić moby i mój domek jest bezpieczny. Antek, teraz możesz iść spać. Czyli jak widzicie, widzowie, mur jest u mnie zrobiony, moby się nie będą dostawać i nie będą nam psuć. Jeszcze najfajniejsze by było, y, Antek, jakbyśmy, wiesz, gdzie zrobili? Koło farmy. Tak byśmy ulepszyli te farmy, żeby właśnie nie psuł creeper.
No właśnie.
Hmm.
A to możemy zrobić w kolejnym odcinku.
Może po prostu zrobimy e, koło całych Frankowic mur i całe oświetlimy.
Mm. Teraz chcesz pójść do piwnicy sprawdzić?
Jak ja się wykopałem wchowanego, to spójrz, co ja wykopałem w piwnicy.
No. O, tu jest, no git jest, tylko niebieskiej wełny nie masz. Będziesz musiał chyba... E, Antek, chodź do sklepu, pokażę ci, jaki masz wybór niebieskiej wełny.
W ogóle ja nie wiem, ja jestem niebieską wełnę, ale zniknęła mi jakoś.
Bo masz niebieską wełnę e, trzydzieści osiem. E, pamiętaj, że możesz kupić trzydzieści dwa takiej, trzydzieści dwa takiej e, i to będzie pięć żelaza. E, bo na razie mam, mam taką wełnę i taką, e, dwa odcienie, ale po trzydzieści osiem wełny. Dobra, Antek, idziemy teraz do twojego domu.
Wiem.
Nie!
Zaraz. No, ostatniego brakowało.
No kurde!
Dobra, się nie to w
Antek, to jest koło wioski. Dobra, Antek, zacznij to naprawić, bo potrzebujemy tu trochę miejsca. Antek, ty chcesz mur dotąd?
No. Do tego od wybuchu.
Jak widzicie, widzowie, e, tu zostało nam... Znaczy, no nie ma aż tak dużo, widzowie, miejsca. Antek, żebyśmy mogli u ciebie ten mur zrobić, no to e, jest tragedia tu u ciebie.
No. Tego już nie naprawię, bo już nie mam więcej dziur.
No nie, no. U ciebie są te góry bardzo wysokie. O, bo patrz, bo ktoś może się tak rozpędzić i skoczyć u ciebie na mur. No to jest beznadziejne.
A ne?
Lub jeszcze o tak, będzie botunu mur.
A to ścieżko.
Co ze ścieżką? Ale jaką ścieżką? A tak mogę ci powiedzieć, że musisz tu naprawić. E, wszędzie koło swojego domu musi być naprawione.
No właśnie, mam już tego dosyć.
No właśnie, jak naprawisz to, no to już nie będziesz mieć tego dosyć. A tego najlepiej, żebyś to naprawił, bo ja na razie
Nie mam łuku. Ani łuku. Ten łuk mam. Ej, w ogóle skąd ja mam ten łuk?
chyba od jakiegoś szkieleta dostałeś.
Nie. W końcu tu poszedłem. Mam broń.
Dobra, mi widzowie git idzie, nie wiem jak mojemu bratu.
Nie.
Nie idzie ci git.
No tak.
Bo wpadłem pomysł na te mury, no bo widzowie cały czas tu w tej wiosce jakieś creepery wybuchają, jakieś moby, nie możemy tu już w ogóle nic normalnie robić, bo tu albo tu creepery, albo tu jakieś szkielety, albo ten... A tak to możemy sobie w nocy wyjść, no tu jakby w Minecraft na nasze podwórko i wiemy, że nic tam nie grozi. Dobra, tu musimy dać bruk.
Masz żelazne drzwi?
No nie, ja nie mam. Właściwie ty musisz tu sobie jakieś drzwi postawić, ale to muszą być żelazne tylko.
No kur...
To mogą być, Antek, tylko żelazne.
No i niech tak się nie wkradną.
No właśnie cię wkradną. Tu przychodzą, nie ma drzwi i ten. Antek, bo to ważne, żeby koło twojego domu nie było mobów. Wiesz, to jest najważniejsze, żeby koło twojego domu. O nie, błąd. Dobra, widzowie, chyba na początku u mojego brata zrobiłem e, początkowy taki mur. E, ten mur albo na odcinku dokończymy, albo po prostu nie będziemy was zanudzać. Z moim bratem dokończymy to samodzielnie. Znaczy samodzielnie to tak dokończymy, po prostu nie będziemy nagrywać. Nie chcemy was zanudzać.
Nagrywa?
E, no tak, Antek, jeszcze nie kończę, bo musimy ten u ciebie mur dokończyć.
Okej.
Nie, już chyba to jest beznadziejne, bo twój dom jest taki duży.
Sklep wielki.
Nie, twój dom jest większy. Ej, twój dom jest największy z Frankowic. Naprawdę.
Jakby to było sensownie. W ogóle nie mamy jeszcze takiego.
No nie, ale niedługo będziemy budować. Ale to będą naprawdę takie ogromne wieżowce. I chyba na początku bym zrobił jakiś yy, z bruku, mi się zdaje, czy taki, nie wiem, kamień. Yy, patrzcie, że z bruku i kamienia. Dobra, nie wiem, widzowie, bo to mój brat yy, nie chce mu się już iść do kopalni, to może później yy, to zrobię, więc... A nie, bo dzisiaj przecież wyjeżdżamy, bo która jest godzina? dwunasta trzydzieści cztery, o czternastej wyjeżdżamy, widzowie, na działkę, więc na razie nas nie będzie. Dobra. Yy, Antek, no musimy to zrobić szybko, idź do kopalni. Zostaw moje świnie. Dobra, dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Pa!